Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware SA, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.
Za nami kolejny bardzo dobry kwartał, jeden z rekordowych w historii banku. Wynik netto za sam drugi kwartał to prawie 1 700 000 000 złotych. Drivery tego wzrostu pozostają niezmienne, czyli przede wszystkim wynik odsetkowy, ale również dochody pozaodsetkowe. W pierwszym półroczu, w drugim kwartale mieliśmy do czynienia z aktualizacją dwóch naszych głównych rezerw. To jest rezerwy na walutowe kredyty hipoteczne. Tam ta rezerwa została dopasowana do aktualnych warunków zarówno makroekonomicznych, jak i charakterystycznych dla naszego banku pod względem liczby pozwów, kaloryczności tych pozwów i naszych oczekiwań. I w drugim kwartale dopasowanie rezerwy frankowej do bieżących warunków wpływało pozytywnie na wynik, dlatego że część tej rezerwy została rozwiązana. Druga aktualizacja, która miała miejsce, to aktualizacja rezerwy na wakacje kredytowe. My zawiązaliśmy początkowo rezerwę uwzględniając poziom czy przewidując poziom partycypacji na poziomie 85%. Dzisiaj, kiedy wakacje kredytowe właściwie już zbliżają się ku końcowi, wartość tej rezerwy jest aktualizowana już w oparciu o bieżące jej wykorzystanie, więc też spodziewamy się w kolejnych kwartałach pewnie też korekt raczej w dół niż w górę. Nie spodziewamy się tutaj, że partycypacja wzrośnie ponad to, co dzisiaj mamy w modelu wyliczania naszej rezerwy. To myślę, o czym też należy powiedzieć, to przede wszystkim zajęcie przez Bank Pekao SA. pierwszego miejsca w Europie, jeśli chodzi o stres test Europejskiego Nadzoru Bankowego. Jesteśmy, jeśli chodzi o test warunków skrajnych, czyli tego takiego skumulowania samych negatywnych czynników, spowolnienia gospodarczego, osłabienia złotego, wzrostu inflacji, wzrostu stóp procentowych. Wyszliśmy, te stres testy w przypadku banku Pekao SA. wyszły najlepiej w Europie. Jesteśmy absolutnym liderem. Myślę, że jest się czym pochwalić, to też To jest kolejny dowód, że bank jest bardzo bezpieczny, bardzo stabilny. Jest również w naszej ocenie, w ocenie zarządu, zarządzany w sposób odpowiedzialny, zwracając uwagę przede wszystkim na najważniejszy czynnik dla każdego banku, czyli naszych depozytariuszy i bezpieczeństwo środków, które są zgromadzone w naszym banku. Prawie 1 700 000 000 złotych zysku netto. To jest ta najważniejsza liczba, o której powinniśmy mówić. W związku z tym, że rok 2023 jednak jest rokiem wysokiej inflacji, rok 2022, ciągle jeszcze rok 2023, mówił o tym nasz główny ekonomista, że ta inflacja spada, ale ona ciągle się utrzymuje. My też dopasowujemy poziom naszych kosztów, kosztów operacyjnych, szczególnie kosztów osobowych, dopasujemy do bieżącej sytuacji makroekonomicznej. Więc oczywiście koszty osobowe w naszym banku wzrosły. One wzrosły z powodu dwóch głównych czynników. Pierwszy czynnik, no to oczywiście podwyżki, my to nazywamy takimi trochę podwyżkami inflacyjnymi, czyli to są te podwyżki, które mają na celu wyrównanie siły nabywczej naszych pracowników, trochę nadgryzionymi przez proces inflacyjny. Natomiast drugim bardzo ważnym elementem to jest wprowadzenie nowego systemu motywacyjnego dla pracowników sprzedażowych. Efekty wprowadzenia tego nowego systemu motywacyjnego, one już przynoszą rezultaty, bo w produktach, w których do tej pory nie byliśmy liderami, wiceliderami, zajmowaliśmy raczej dalsze pozycje, tam obserwujemy już może jeszcze nie bardzo silne, ale już wyraźne wzrosty, jeśli chodzi o poziom sprzedaży. Więc ten poziom kosztów operacyjnych ponad 100 milionów wyższy niż w roku poprzednim, ale zestawiając go z rosnącymi o kilkaset milionów dochodami z tytułu odsetek oraz dochodami pozaodsetkowymi, to myślę, że te dochody z nawiązką rekompensują ten przyrost kosztów. Koszty ryzyka ciągle na niskim poziomie. Za drugi kwartał niecałe 40 punktów bazowych. Też tutaj niezmiennie, podchodząc ostrożnie do szacowania kosztów ryzyka, spodziewamy się ich umiarkowanego wzrostu, natomiast nie widzimy żadnego scenariusza, w którym koszty ryzyka miałyby wzrosnąć powyżej zakładanego korytarza przyjętego w strategii, czyli między 50 a 60 punktów bazowych. Dzisiaj bezpieczny kredyt nie jest jeszcze tym głównym driverem wzrostu, jeśli chodzi o kredyty hipoteczne. My obserwujemy, myślę też wielu analityków, osób, ludzi, którzy zajmują się zawodowo analizą zarówno rynku mieszkaniowego, inwestycyjnego, jak i sektora bankowego. Myślę, że wiele osób spodziewało się, że Część naszych klientów w obliczu inflacji i tego, no przyznajmy, tego pewnego rozdźwięku między poziomem inflacji a poziomem produktów depozytowych, które są w tej chwili oferowane w sektorze bankowym, będzie szukało alternatywnych źródeł zabezpieczenia czy tezauryzacji tych wartości pieniężnych, które mają zgromadzone, też często posiłkując się kredytem. Obserwujemy właśnie w ogóle zastopowanie tego też krótkotrwałego spadku cen mieszkań. Tutaj szczególnie mam na myśli duże miasta. I myślę, że coraz więcej osób po prostu zaczęło podejmować decyzję, że chcą z jednej strony zabezpieczyć środki pieniężne, które mają zgromadzone, z drugiej strony posiłkować się kredytem, którego jeżeli porównamy poziom oprocentowania kredytów a poziom inflacji, to ciągle mamy realne, ujemne stopy procentowe. Więc myślę, że jest to jeden z ważnych czynników, który był brany pod uwagę przez naszych klientów, którzy jednak pomimo tych wysokiego poziomu stóp zdecydowali się na wzięcie kredytu hipotecznego i dokupienie pierwszego, drugiego, może być i kolejnego mieszkania. Na pewno spodziewamy się, mówiłem też o tym podczas prezentacji wyników, my niezmiennie spodziewamy się spadku marży odsetkowej netto, chociażby z powodu planowanych czy oczekiwanych przez nas obniżek stóp procentowych. Marża odsetkowa netto za drugi kwartał, ona ciągle utrzymuje się na rekordowych poziomach około 400 punktów, około 400 punktów bazowych. Niezmiennie, tak jak wspomniałem, spodziewamy się w kolejnych kwartałach spadku marży odsetkowej netto. Nie potrafię dzisiaj powiedzieć, czy to będzie 10, 20 czy 80 punktów. Bardzo dużo będzie zależało od decyzji Rady Polityki Pieniężnej oraz sytuacji makroekonomicznej.
Partnerem programu jest spółka MFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware SA, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.